Cześć, witam Was wszystkich. Dzień dobry. No jestem w końcu po szpitalu. Mówię, nagram coś Wam, bo tam dużo komentarzy pozytywnych od Was dostałem. Bardzo dziękuję za to, że pamiętaliście, że chociaż słownie jakoś mnie tam wspieraliście. No przydało się to, bo jak się na chirurgii leży, to niestety i cierpi, to dobre słowa dużo dają siły. Przynajmniej <laughs> wiem, że ktoś o mnie pamięta, no i że warto coś dla Was robić. Dzielić się wiedzą, spostrzeżeniami, że to gdzieś tam nie idzie w las. Dzisiaj wyszedłem pierwszy dzień na warsztat. Poszedłem sobie te swoje łupki. Macie tu. <laughs> No, poszedłem sobie pooglądać sprzęciorki. No i co tam jeszcze? No i tak ogólnie sobie zrobiłem rekonesans. Przeszedłem sobie popatrzeć po działce, po ogrodzie, bo chodzić nie mogłem, bo mnie to rwie. No ale jak mnie znacie, to wiecie, że ja już wytrzymać dłużej nie mogę i muszę już iść coś działać, nie? Bo po prostu nawet chyba jak człowiek coś robi, to mnie o tym bólu myśli. Także przyszedłem na warsztat i dzisiaj tak troszkę będzie samochodowo, nie będzie ciągnikowo. Zaczniemy samochodowo, bo tak trochę się nam nazbierało tej roboty. Tak auta jeżdżą, więc pokażę Wam dzisiaj wymianę Wisko w Volkswagenie Passacie 2002 rocznik, 1.8 turbo silnik. Jak tam wyjąć to Wisko, jak sobie z tym poradzić, bo też widzę, nie ma nigdzie informacji takich, a dużo Was jeździ tymi Passatami, dużo Was ma te A4 i tak dalej, z silnikami wzdłuż, A6, nie, to 1.8 turbo, to wszystko to jest praktycznie jeden dzwon. Tam się tylko różnią troszkę konstrukcyjnie, budową, ale tak to wszystko jest podobnie skonstruowane i demontaż, montaż wygląda podobnie. Bez wyjmowania przodu, przedniego pasa, bez ceregieli, bez żadnych tam udziwnień, można sobie z tym świetnie poradzić, jak się wie, jak podejść do tematu. Więc będę chciał Wam to teraz pokazać, żebyście zobaczyli. Może tak trochę odskocznie od tych traktorów, bo jak wiecie, to ja też przy samochodach grzebię i tylko nie nagrywam jakoś tego, bo to tak te samochody to wszyscy <laughs> nagrywają, a jednak wolę o tych ciągnikach coś tam powiedzieć, pokazać, bo jest to jakby taka pasja moja. Lubię te traktory i lubię przy tym robić. Daje mi to dużo radości, jak potem jak zagra taki silnik, czy jak skrzynia cichutko chodzi, czy pięknie wygląda, cieszy oko, nie? No, także zapraszam Was do filmu, zaraz Wam pokażę co i jak.
Dobra, mamy tutaj już tak naprawdę zdjęte to wszystko. Wisko mamy zdjęte, rozebrane. Mamy na stole wszystko. Ale demontaż ogólnie pokażemy Wam później, jak złożymy, jak po kolei co rozebrać. Bo tak rozebraliśmy po prostu i mamy teraz, bo tak nas interesowało bardzo na szybko, co to tam się stało. A to się stało, że się rozleciało. No. Więc za chwilę tu Wam będziemy pokazywać montaż. No to wiadomo, że jak montaż, to i demontaż w drugą stronę. Od tyłu strony zaczynamy. Co tu mamy? O. Tak wygląda Wisko. Wisko oryginał z roku samochodu. To jest oryginał, tutaj będzie gdzieś znaczek Volkswagen. O, jest tutaj Volkswagen Audi. Widoczny, proszę bardzo. Jest symbol. Jest wszystko. Jakaś firma BWCS. No, w każdym razie to jest pierwszy montaż. No i co się stało? O, jak można zobaczyć, poleciały łożysko. O, wysypało się. Tam się już zaczyna płyn wydobywać też z niego, ale to też wina tego, że wisko nie można odwracać. To też uczulam. Tutaj mamy wisko przyłapane, to nowe. O, już jest kupione, założone tutaj na wiatrak. Bo będziemy zaraz montować. Tu jest rolka, którą się będzie tu na piastę przykręcać. Tutaj pasuje nam ładnie. W drugą stronę. Tego. No i samo wisko w sobie pracuje. Dookoła kręci się bez zacięć, bo tak trzeba sprawdzać wisko. No i zaraz przystąpimy do montażu. Tu mamy resztę listy płac, płukanka, oleje, filtry, wiadomo, nie? Serwis to serwis. No, więc co? Tu mamy już tak, przykręciliśmy sobie wisko do wiatraka. No i będziemy obsadzać po prostu na luźno, czyli będziemy, bo tak to ciężko jest po prostu wsadzić z rolką wiatrak z wiskozą. O, będziemy wkładać i teraz będziemy przyłapywać rolkę. Tak jest. No i tak samo się robi w momencie, kiedy wykręcamy, nie? To też trzeba odkręcić tamtą śrubę, którą za chwilę pokażemy. I później trzeba odkręcić tutaj te śrubeczki. Tam idą trzy śrubki na piastę. No. I będziemy zakręcać.
Może ja ci przytrzymam tam z tamtej strony.
Damy radę.
O, i tam trzeba uceluwnąć, sobie poradzić. Czekaj, może ja ci lampkę wsadzę tam od spodu, co? To będzie lepiej widać. Co trafi? No, jest troszkę ciasno, ale że tak powiem, jak to ma nam zrekompensować ściąganie przedniego pasa z chłodnicą, z tym wszystkim, z odjeżdżaniem z tym gdzieś na pobocze, no to się to faktycznie bardziej nam tutaj opłaca. No i przyłapujemy po kolei wszystkie śrubki. No i tutaj przyłapujemy te śrubki, tam przyłapujemy spline albo dziesiątka nasadka tam jest i ten, i blokujemy sobie, tam są takie otworki, wkładamy sobie taki dornik, on się tu nam o radiatorek zapiera i szczuciem to dociągamy, nie mocno, bo to są M6 śrubki, więc szczuciem to dociągamy i w ten sposób mamy rolkę przyłapaną do piasty wiskozy. I teraz to będziemy wkładać tutaj na łożysko na wsporniku tutaj całym, nie? I będziemy przyłapywać zaraz śrubą. O. Dobra, przyłapujemy teraz to śrubką. Śrubka imbusowa M10 razy 1 gwint. O, ładnie na rolkę nam wchodzi. Piasta. No i tu już mamy rolkę. Jak widać, rolka już jest przyłapana. Najpierw przykręciliśmy wiatrak tutaj do wisko i później piastę całą tutaj z rolką wsunęliśmy na ten wspornik cały tutaj, w którym znajduje się łożysko, też taka rolka. I tutaj przez niego przechodzi śruba M10 razy 1 imbusowa. Prawo gwint normalnie, w prawo dociągamy, w lewo odkręcamy. Tam jest wsadzony już imbus trzpieniowy.
Ósemka. A tutaj jest taki śrubokręt włożony, bo tu jest takie otwory są technologiczne, po to, żeby taki dornik, trzpień tutaj wsadzić, ale tu musi być coś twardego, jakiś klucz imbusowy czy coś, bo śrubokręt to się wygina, musi być coś bardzo, bardzo mocno twarde. Ewentualnie tam można włożyć płaski klucz. Tak ktoś ma taki cienki, płaski klucz i tu jest 46 rozmiar. Tutaj wycięte są normalnie jak nakrętka. I przyblokować sobie i szczuciem dokręcamy, bo to jest drobny gwint, więc pięknie się dociąga. No i mamy po temacie tutaj z wymianą Wisko. Tak samo przy demontażu. No i co? Zakładamy tutaj węża, tam na opaskę. On tam jest na opaskę. Zaraz tu będziemy wkładać węża od intercoolera, co idzie tutaj do przepustnicy na kolektorze ssącym. I po temacie. No i jak przystępujemy do rozbiórki tego, do demontażu, no to jest kolejność odwrotna wszystkiego, tak? Czyli pierwsze co podchodzimy, demontujemy wąż od kolektora ssącego tu od przepustnicy, co idzie do intercoolera. Tam, o, tam jest intercooler, tak? Wyciągamy. Później demontujemy sobie tego węża, tutaj na spinkę tam on jest. Tą spinkę przyświecimy. O, widać spineczkę. Tą spineczkę podważamy do góry, wyjmujemy wąż do góry. Później odkręcamy tamtą śrubę. O, tam widać trzpieniowy klucz nałożony i kręcimy normalnie w lewo. Tu sobie blokujemy tą ośkę. No i po kolei zdejmujemy. Tylko tak, pierwsze co? Napinacz. Napinacz tutaj jest taki wypust. I tutaj ten wypust jest na klucz 17. I zakładamy tutaj 17 na ten wypust. O. Cyk. Można założyć tu kawałek jakiegoś tam kształtownika, żeby przełożenie było. Proszę zobaczyć, napinacz nam, o, zwalnia pasek. Pięknie widać, tak? Zwalamy pasek. No i dopiero przystępujemy do demontażu tej rolki. Zbijamy rolkę, odkręcamy sobie później piastę od rolki, bo niestety z piastą nam nie wyjdzie, chyba że alternator będziemy wyjmować, no to może by nam wyszło, ale żeby nie ominąć demontaż alternatora, demontujemy to wszystko tam na dole, odkręcamy te trzy śrubki od rolki do piasty i wyjmujemy wisko razem z piastą, nam tutaj do góry wychodzi pięknie. No i to cała filozofia w Passatach wszystkich tam z grupy VAG A4, A6, które mają właśnie w ten sposób tutaj zrobiony układ napędu wentylatora, nie? No i tyle. Ja to mówię, nie ma to jak Audi 80. <laughs> No, także Myślę, że Wam się filmik podobał. Z całej operacji, pokrótce, na szybcika zrobione. I może wielu Wam się to też przyda, jak będziecie gdzieś tam przy swoich sprzętach kręcić. Dobra, nie zapomnijmy jeszcze o tym śrubokręcie tam, żeby go wyjąć. Tak, tak. Żeby nam tu nie pogirgolił. No i kluczyk. No i dobra. I możemy zakładać teraz od interkulera ten gruby wąż. No, tutaj tasiemki wspomagające podpinać. No i już, no, wąż jest tutaj. No, baranie rogi wygięte. No i zaraz to będziemy tu montować. No i tyle, no i co? I co? I trzeba płukankę wlewać, grzać silnik. I będziemy zmieniać oleje i filtry. No, a tutaj już moja ślicznotka czeka, o. Moja ślicznotka Audi 80 w Awancie. Będziemy zmieniać zaraz. No może później jakieś tuleje na wahaczach tutaj z prawej strony na pewno, z lewej zobaczymy. No, to do następnego. Dużo zdrówka dla Was wszystkich. Pozdrawiam, cześć.